Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak dbać o psa w trakcie upałów. Zapraszam do oglądania. Mam na imię Natalia, a na tym kanale zajmujemy się naturalną, bezpieczną i skuteczną pielęgnacją psa z kosmetykami NUKA oraz wszystkim, co związane z posiadaniem czworonoga. Zaczynamy! Na początek może powiem, czym grozi w ogóle przegrzanie psa i jak łatwo można to osiągnąć. My mamy gruczoły potowe tak naprawdę praktycznie na całym ciele i ochładzamy się znacznie aktywniej i bardziej wydajnie niż pies. Pies posiada gruczoły potowe jedynie na łapach, pomiędzy palcami, dlatego tak naprawdę chłodzi się głównie poprzez pyszczek, poprzez ziajanie. No ta powierzchnia jest znacznie ograniczona, także musimy pamiętać, że przegrzać psa jest znacznie łatwiej i można to osiągnąć znacznie szybciej niż w przypadku człowieka. Poza pogorszeniem samopoczucia psa bardzo łatwo może dojść do udaru, a nawet śmierci, dlatego musimy naprawdę bardzo uważać na to, gdzie zostawiamy psa w trakcie upałów, jak o niego dbamy i jak zachowujemy się nawet podczas zwykłego spaceru. Co powinniśmy zapewnić psu podczas upałów? Przede wszystkim dostęp do schłodzonej wody cały czas. Jeżeli pies przebywa na dworze, dostęp do schłodzonej wody musi mieć na bieżąco. Pamiętajmy, że woda się nagrzewa i co jakiś czas trzeba ją wymieniać. Dodatkowo pies może ją wylać, wejść w nią łapą, przewrócić miseczkę. Musimy regularnie sprawdzać, jeżeli pies jest na zewnątrz, czy ta woda jest w misce i czy jest ona schłodzona. Kolejna rzecz to oczywiście dostęp do cienia bądź chłodnego pomieszczenia. Tutaj od razu mówię, że jeśli ktoś trzyma psa w budzie, w kojcu, bądź nie daj Boże na łańcuchu, co w ogóle się niestety jeszcze zdarza, to buda nie jest cieniem ani schłodzeniem dla psa. Buda się przegrzewa, nagrzewa i jest dosłownie jak piekarnik dla takiego psa, więc to nie jest żadne schłodzenie. Jeżeli wasz pies poza budą nie ma dostępu do cienia, to murowanie grozi mu przegrzanie, po prostu i umieranie w męczarniach. Musi mieć koniecznie dostęp do cienia i to jest bezwarunkowe i niepodważalne. Buda nie jest cieniem, szczególnie patrząc na to, jakie mamy aktualnie prognozy pogody, jakie mamy temperatury, jakie mamy upały. Naprawdę bardzo Was proszę, zwracajmy na to uwagę. Jeśli chodzi u mnie o Karmelka, Bruna i Lucy, którzy właśnie tutaj wyjątkowo spokojnie leżą właśnie w cieniu na zewnątrz, Oni podczas takich upałów głównie spędzają czas w domu i to polecam najbardziej, ponieważ tam jest najbezpieczniej. Lubią leżeć na podłodze, czego z reguły nie robią. Lubią po prostu odpoczywać w chłodnych pomieszczeniach. No i oczywiście, jeżeli już wychodzą na zewnątrz, to tylko po to, żeby załatwić swoje potrzeby fizjologiczne i wrócić. No chyba że tak jak teraz, ja aktualnie jestem na tarasie, więc oni też przebywają, co prawda poza tarasem, bo na trawie jest nieco chłodniej, ale owszem, wtedy wychodzą. I tutaj pamiętajmy o dostępie do wody i o tym, żeby zapewnić psu też możliwość schłodzenia się w tej wodzie. Jeśli mieszkacie w mieście bądź nie macie dostępu do jeziora, rzeki czy innego zbiornika wodnego, możecie kupić pieskowi taki basenik, w którym będzie mógł się w dowolnym momencie po prostu ochłodzić. Psy bardzo lubią wodne aktywności, w większości, no nie wszyscy, niektórzy boją się wody, ale uwierzcie mi, nawet te psy bojące się wody w takim baseniku naprawdę chętnie się schłodzą, chociażby łapy schłodzą, ponieważ no, upały naprawdę doskwierają im mocniej niż nam. Kolejna rzecz, którą musimy zapewnić psu, to bezpieczeństwo podczas spacerów. Spacery po rozgrzanych powierzchniach, takich jak chodnik, rozgrzana ulica, kończą się tragicznie. Naprawdę tragicznie dla psów i tutaj możecie zobaczyć na wstawce dość brutalne efekty właśnie takiego bezmyślnego spacerowania z psiakiem bez odpowiedniego zabezpieczenia łap. W upalne dni wybierajmy trasy bez chodników, ulic. Zdecydowanie lepszą opcją będzie spacerowanie po trawie. Jeśli nie macie takiej możliwości i musicie wyjść z psem, a pies jest na przykład duży i nie możecie wziąć go na ręce, bo w przypadku małych psów zawsze możemy po prostu przenieść przez ten rozgrzany chodnik czy asfalt pieska, ale jeżeli pies jest duży i nie macie takiej możliwości, to bardzo warto zainwestować w buciki, które będą po prostu psa izolować od gorących nawierzchni. I tutaj naprawdę często się o tym zapomina, po prostu nie dlatego nawet, że właściciel świadomie chce zrobić psu krzywdę, tylko po prostu sami chodzimy na co dzień w butach i czasami z pośpiechu nie pomyślimy o tym. A to jest naprawdę bardzo ważna rzecz i poparzenia łap zdarzają się naprawdę często i jest to dla psa bardzo duże cierpienie, duży ból i duży dyskomfort, ponieważ nie może swobodnie chodzić. Jeśli chodzi o pielęgnację łap podczas właśnie takich upałów, to tutaj z pomocą przychodzą nam masełko i kremik kojący NUKA. Po każdym spacerze takim letnim warto zastosować sobie ten krem, ponieważ czy pies idzie po rozgrzanym chodniku, czy po rozgrzanych kamieniach, czy nawet po rozgrzanym piasku, ta skóra się przesusza, mogą się tworzyć pęknięcia i inne zmiany na skórze.
Natomiast przed spacerem obowiązkowo zabezpieczamy łapki psa masełkiem ochronnym. Jest ono szczególnie stosowane zimą przed solą i przed mrozem. Chroni łapy psa, to właśnie ten produkt, ale jest on również dedykowany właśnie psim łapkom latem, kiedy mają styczność właśnie z gorącymi powierzchniami, z przesuszeniem. Warto zabezpieczyć takie łapki właśnie tym masełkiem. Pamiętajmy jednak, że masełko nie zastąpi oczywiście bucików i jeżeli ten spacer jest dłuższy po rozgrzanym chodniku, to masło nie wystarczy i naprawdę musimy zainwestować wtedy w te buty bądź zmienić trasę po prostu spacerów. Zapewnić psu możemy również maty chłodzące bądź kamizelki chłodzące i to są produkty ogólnodostępne, które naprawdę bardzo dobrze się sprawdzają, szczególnie na letnich wyjazdach, kiedy dużo czasu spędzamy z psem na zewnątrz. Przedstawiłam rzeczy, które trzeba zapewnić psu, a teraz przedstawię rzeczy, których absolutnie mu nie zapewniamy w trakcie upałów. Przede wszystkim zostawiania w rozgrzanych pomieszczeniach, zostawiania w pojeździe psa, nawet na kilka minut, nawet z uchylonym oknem, nie robimy tego. Naprawdę dla nich to jest termos i piekarnik, kolokwialnie mówiąc oczywiście. I Bruno bardzo chce uczestniczyć w odcinku i już się pcha tutaj do nas. Momencik. <laughs> Chodź, Bruno. Możecie zauważyć, że malutki Brunonek nieco urósł od ostatnich wizyt w odcinkach na kanale NUKA, ale to wciąż ten sam urwis i jest wciąż tak samo niegrzeczny. Także jeżeli chodzi o charakter, nic się nie zmieniło. Zmienił się jedynie rozmiar. Wracając, nie zapewniamy psom na pewno przegrzanych pomieszczeń, nie zostawiamy ich i nie zostawiamy ich na słońcu, na zewnątrz, bez dostępu do cienia. Pozostawienie psa na słońcu bez dostępu do cienia, chociażby na godzinę, może skutkować właśnie udarem. Jak rozpoznać udar u psa? Objawy są podobne do udaru u człowieka. Występują wymioty, biegunki, apatia, drgawki. Oczywiście nie muszą występować te wszystkie objawy naraz. Pojawia się też ślinotok z gęstą śliną. Pojawiają się również nietypowe zachowania i też zachwiania równowagi. Dlatego jeżeli którekolwiek z tych objawów pojawiły się u Twojego psa, to musisz natychmiast udać się do weterynarza, ale przed tym jeszcze zadbać o odpowiednie schłodzenie psa, chociażby mokrym ręcznikiem zmoczonym zimną wodą, czy też takimi matami chłodzącymi. Najlepiej w ogóle zmoczyć psu właśnie te miejsca, przez które ochładza się najszybciej, czyli łapy i pyszczek. W gorące dni unikamy również aktywnego spędzania czasu z psiakiem, nie przemęczamy go, nie naganiamy do tego, żeby biegał.
Takie zabawy pozostawiamy sobie albo na chłodniejszy dzień, albo po prostu na bardzo wczesne poranne godziny lub bardzo późne wieczorne. Jeśli chodzi o aktywności w takie dni, które możemy z psiakiem robić, to jedynie aktywności wodne. Jeśli pies lubi pływać, kąpać się, macie dostęp do zbiornika wodnego bądź wybieracie się z psami regularnie nad jeziora czy też inne miejsca z dostępem do wody, oczywiście wtedy możemy taką aktywność jak pływanie pieskowi zapewnić. Natomiast wszelkie inne aktywności związane z przemęczeniem i związane z przebywaniem na słońcu, no to tutaj zdecydowanie odradzam. To chyba tyle, mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Pewnie coś pominęłam, ale jeśli tak, to oczywiście możecie śmiało pytać, pisać w komentarzach na Instagramie bądź na Facebooku. Ja ze swojej strony zachęcam do subskrypcji tego kanału oraz pozostawienia łapki w górę pod tym materiałem. Dodatkowo zachęcam również do obserwowania naszych mediów społecznościowych, gdzie aktualnie trwa konkurs i gdzie często właśnie wrzucane są różnego rodzaju rabaty i konkursy. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, udanych wakacji z psiakami i do zobaczenia.